Czwartkowe popołudnie. 63-letnia Ewa Zaradna piecze ciasto na spotkanie z przyjaciółką. Ewa od kilku miesięcy jest na emeryturze. Wcześniej uczyła języka polskiego w szkole podstawowej.
Utrzeć masło z cukrem.
Ambrozja, babeczki.
To nie do jedzenia.
A do czego?
Do podziwiania.
A co ja robię, nie podziwiam?
Ani się waż. Och, wiesz, Zygmunt, zakładam blog kulinarny.
Co zakładasz?
Blog o gotowaniu. Taki dziennik tylko w internecie.
Wszyscy powariowali z tym internetem. Kiedyś go nie było i wszystko było dobrze.
Będę wrzucała tam przepisy, zdjęcia moich potraw. Radek mi założy stronę.
Oj, Wuncia, przestań się wygłupiać na stare lata.
Zygmunt, ty nie mędrkuj, tylko umyj ręce i zacznij ucierać żółtka, bo będą mi potrzebne do ciasta. No. I zjedź mi tym scrollem na dół stronę, bo nie widzę.
Co ja mam zrobić?
Oj, Zygmunt, Zygmunt, jak ty się w tym lesie uchowałeś? Się nie zgubiłeś. <laughs> Daj spokój. O Jezu. No. Tak, kto powiedział, że internet jest tylko dla młodych? Tu nie ma się czego bać. Myszka w rękę i już klikam.
A co, ja już nic nie mam innego do roboty? Ten internet to jest mi potrzebny jak umarłemu kadzidło.
2 godziny później, jak w każdy czwartek, Ewa szykuje się na spotkanie ze swoją przyjaciółką Zosią. Znają się ponad 40 lat, jeszcze z czasów liceum.
Kiedyś to ludzie się odwiedzali, pisali do siebie, a teraz, a zresztą szkoda mówić tam.
Oj, Zygmunt, nie zaczynaj.
No co?
Nie zaczynaj.
Wszystko siedzi w tym internecie. Głupiego, głupiego listu nie ma czasu iść wysłać na pocztę.
No właśnie, i zamiast pisać listy, to ja wolałam założyć konto w internecie i gadam z ludźmi ile chcę i jeszcze ich widzę.
Teraz to wszędzie te komputery. Ten cały świat wirtualny to zabija życie rodzinne.
Wiesz co, mów sobie co chcesz. Dla mnie ten internet to jest złodziej czasu to.
<laughs> A skąd ty raptem taki mądry się zrobiłeś?
Oj.
Jakoś przy laptopie nie widzę w ogóle.
Cześć!
Cześć, kochanie.
Cześć, cześć.
Cześć.
Babciu, chyba mam wszystko. Wiórki, czekolady, ananasy.
O, dziękuję.
Gdzie to zostawić?
Dziękuję. Tutaj, Klapko. Tutaj to ja sobie poukładam później. No.
Ciebie też wciągnęła do tego wirtuala?
Dziadku, babcia jest genialną kucharką. Już dawno powinna była założyć bloga. Muszę lecieć, pan.
No.
Cześć, cześć, cześć.
<laughs> Cześć, cześć. <laughs> Widzisz? O. <laughs>
Ewa, no cześć kochana!
No cześć, Zosieńko. Co tam w krainie kangurów słychać?
No upał, że można się wściec, a co u ciebie?
Oj. No ja założyłam blog kulinarny.
Genialnie! Musimy to oblać.
Zygmunt się boi, bo widzi, że ludzie przesadzają, spędzając zbyt dużo czasu w sieci. I wtedy się pewnie od siebie oddalają. Ale jak zwykle liczy się umiar.
Dla babci nic nie jest za trudne. Nieważne, tablet, internet, e-booki, wszystko ją interesuje.
Wiele osób prowadzi w internecie swoje własne blogi. Są to takie strony, na których zamieszczamy różne rzeczy. Bardzo często mogą być to wspomnienia, mogą być to opisy tego, co robimy w życiu, ale mogą być to też miejsca, w którym zamieszczamy informacje na temat własnych zainteresowań i pasji. Blog to takie miejsce, w którym dzielimy się naszą wiedzą, naszymi zainteresowaniami. I jest to miejsce, w którym spotykamy się z naszymi odbiorcami. To znaczy blog daje możliwość kontaktu z innymi ludźmi. Bardzo często pokazując na przykład nasze zainteresowania, kontaktują się z nami ludzie, którzy widzą to, co robimy, którzy chcą powiedzieć nam parę słów, co na ten temat sądzą. Mamy możliwość nawiązania nowych kontaktów i znajomości dzięki właśnie blogom.
3 dni później Asia i jej brat Radek pomagają babci umieścić pierwsze przepisy na blogu.
Wiesz, poczekaj. Zobaczmy, jak to będzie z tą muszlą.
Okej. Świetnie.
No, tak dziwne.
Mieszkańcy Mościc padną, gdy zobaczą, jak ich radna gotuje.
<laughs> Wiesz, nie tylko zobaczą. Na kolejną sesję upiekę coś ekstra.
Babciu, jesteś bezbłędna. Rządzisz, gotujesz i jeszcze śmigasz w internecie.
Bo stworzyłaś potwora. <laughs>
Gdy babcia poszła na emeryturę, zabrałam ją na spotkanie latarników do MCK-u. Już po tygodniu wymiatała w internecie jak haker.
Babciu, teraz będziesz mogła sama dodawać zdjęcia i przepisy. Tutaj masz login i hasło.
Aha.
Więc login to jest taki identyfikator, który należy podać, żeby...
Wiem. <laughs> Nie rozmawiasz z dziadkiem. Ja przecież wiem, co to jest login i hasło.
No tak.
Powiedz raczej, co z tymi zdjęciami mam robić.
Babciu, więc jak już się zalogujesz, klikasz dodaj zdjęcie, wrzucasz to zdjęcie, które ma się pojawić w internecie i ono już będzie.
No. Mhm. A, to proste.
Jasne, dokładnie tak samo z przepisami.
Mhm.
Klikasz dodaj przepis, wpisujesz co tam chcesz, tyle, wszystko.
Mhm, mhm. Aha. Nie, no super.
Piątka. Będzie naprawdę dobrze. Babcia, to jest tak prosta sprawa. Przepisy, zdjęcia, najlepszy blog. Babcia jest nie do podrobienia. Dla niej nie ma czegoś takiego jak jestem za stara. Uważa, że wszystko jest dla ludzi, internet też.
Nie ma ludzi, którzy wszystko potrafią. 5 razy zepsuje, ale za szóstym nie wyjdzie. Z komputerami jest tak samo.
Kilka dni później Zygmunt prosi o wsparcie swojego syna i synową. Obawia się, że przygoda Ewy z internetem zaszła za daleko.
Możesz te papierki zabrać?
Wiesz co, poczekaj, to sobie tutaj postawię, wiesz?
O, dziękuję ci bardzo.
Cześć wam.
Cześć.
Cześć, tato.
Słuchajcie, no musicie mi pomóc. No ona już całkiem zwariowała.
A co się dzieje?
Domyślam się, tato, że chodzi ci o mamę.
No jak myślisz, o kim myślę? Ja już, wiesz, machnąłem ręką na te jej przepisy w internecie, ale wyobrażacie sobie, co ona teraz wymyśliła?
Co, leci w kosmos?
Gorzej. Ona teraz będzie nakręcała filmiki, jak gotuje i umieszczała to w internecie.
Tata jest człowiekiem starej daty. Nie może pojąć, że teraz to normalne, że ludzie wrzucają swoje zdjęcia i filmy do internetu.
Co w tym złego? Siadaj, napijesz się herbaty.
Z miłą chęcią.
Fajnie, że jakiś internauta będzie mógł zobaczyć, jak mama gotuje.
Słuchaj, ona jest radną, a nie jakieś filmiki w internecie.
I bardzo dobrze. Niech mieszkańcy wiedzą, że ich radna jest na czasie.
Na czasie. Ale w domu to nie ma komu obiadu zrobić, tak?
To o to chodzi.
Ale wiesz co? To jest tak, że na tym blogu można nawet nieźle zarobić.
No wiesz, no zarobić. Ale ja do tej pory to nie zarabiam. Tylko kupujemy mąkę, to orzeszkę, jak nie orzeszki, to jakieś lukry. I gdzie jest zarobek?
Spokojnie, jak się strona rozhula, to na pewno się wszystko zwróci. A poza tym reklamodawcy płacą ci za każde kliknięcie. A ten, kto jest obrotny, to w internecie może nieźle zarobić.
Ty tak poważnie myślisz?
Pewnie, że tak.
Każdy mówi, że te blogi, filmiki, zdjęcia to wymóg czasu, ale mi jakoś to nie pasuje.
Nie dziwię się tacie, że zachowuje dystans do internetu. No, ma już swoje lata, dlatego dużą rolę powinniśmy odegrać my, młodsi.
Powinniśmy być aktywni niezależnie od wieku. Powinniśmy korzystać z nowoczesnych technologii. Robią to świetnie dzieci. Ja mam kilkuletnich wnuków i obserwuję ich rozwój. Nie mają żadnych problemów, intuicyjnie posługują się różnymi aplikacjami. Osoby starsze mają już jakiś schematyzm, opierają się na swoich doświadczeniach. Przecież wychowali się w czasach, kiedy Wszystko było analogowe, wszystko było napisane, można było przeczytać, trzeba było się z kimś fizycznie skontaktować, żeby cokolwiek załatwić. Dzisiaj te kontakty są już bardzo często wirtualne. Te osoby w podeszłym wieku nie muszą być zamknięte wyłącznie w swoim środowisku, w swoim domu. Ten komputer, to okienko internetowe może być ich oknem na świat i to w rozwiązaniu życiowych spraw, kontaktu z bliskimi, z lekarzem, ale również w załatwianiu powszechnych spraw. Musimy tylko nauczyć osoby starsze, aby śmiało korzystały w szerszym zakresie niż do tej pory z tego, co niesie ze sobą świat cyfrowy.
2 godziny później Radek szykuje się do egzaminu. Czeka na znajomego, z którym mają się wspólnie uczyć. Joasia przegląda najnowsze wpisy babci Ewy.
Kręgosłup, kolumna vertebralis, obojczyk, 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 klawikula, łopatka. Aśka, jak jest po łacinie łopatka?
Poczekaj, zaraz sprawdzę ci w internecie. Skapula.
O, dzięki, skapula. Możesz mi sprawdzić wynik od razu?
Jaki znowu wynik?
No, wynik meczu, Real gra. No i właśnie za to kocham internet. W jednej sekundzie mam dostęp do każdego newsa na świecie.
Cześć wszystkim.
O, cześć, cześć, hej. Jak tam Real?
Cześć, Arek. Jaki real? Babcia ma już 4206 lajków na swojej stronie.
No i ma jednego więcej. Wyobraź sobie, że babcia założyła blog kulinarny. Po prostu miażdży.
No to szacun. Poczekaj, zaraz będzie miała jeszcze jednego. Jaki jest fanpage? Dobra, no to teraz ma 4208. Moi dziadkowie też upierali się, że internet nie jest dla nich, że są za starzy. Ale potem poszli na kurs latarników i teraz ich od kompa nie odciągniesz.
Wiem, że starsi ludzie mogą mieć z internetem problem, no ale dla nas to jest jak powietrze. Praca, nauka, zabawa. Wszystko jest w necie.
W tym samym czasie słowa najbliższych dały Zygmuntowi do myślenia. Postanawia sprawdzić, co naprawdę znajduje się na blogu żony.
O, widzę, że jesteś na moim blogu.
Nie, to tak sobie patrzę.
Szarlotkę będziesz piekł?
Tak sobie patrzę.
Podoba ci się?
Podoba się, tylko powiem ci szczerze, że szkoda, że nie mogę ugryźć.
To teraz możesz spróbować. Zdjęcie zrobiłam, a ciasto upiekłam specjalnie dla ciebie.
A co ty myślisz, że przekupisz mnie tym kawałkiem ciastka?
Smakuje?
Pychotka. Kochanie, Mam do ciebie prośbę.
No.
Tylko bardzo proszę cię, nie komentuj tego, dobrze?
No dobrze, będę milczała jak grób.
Skarbie, nauczysz mi pisać komentarzy na twoim blogu?
<laughs> To zależy, co będziesz chciał napisać.
No co ja mogę napisać? No szczęście moje. Ja mogę tylko i wyłącznie napisać, że pani Ewa gotuje dla mnie od 40 lat i jestem szczęściarzem. Moje szczęście.
No, to jesteś kochany. <laughs>
Żeby nie było. Ja cały czas uważam, że ten internet to nie jest najlepszy pomysł. Chociaż ja wiem, tylko krowy nie zmieniają poglądów.
Bardzo się cieszę, że się w końcu przełamał. Jestem pewna, że jak odrobinę pozna internet, zobaczy, że to fajna i przydatna sprawa, także dla starszych.
Dzięki internetowi, dzięki oswojeniu internetu i posiadaniu wiedzy, korzystania z internetu, dorośli Polacy na pewno będą czuli się swobodniej w otaczającej nas rzeczywistości. Z każdej strony w tej chwili otaczają nas urządzenia cyfrowe, elektroniczne, od kasowników w autobusach komunikacji miejskiej po tablice informacyjne w różnych miejscach publicznie dostępnych. Inną kwestią jest też to, że komunikacja przez internet, jako że darmowa, wideo czy też audio, pozwala na utrzymywanie stałych kontaktów z osobami, które są w odległych miejscach, mieszkają gdzieś indziej, a grupa osób dorosłych to jest taka grupa ludzi w naszym kraju i nie tylko, która lubi podtrzymywać takie relacje. Bez internetu często jest to bardzo trudne, bo dzielą nas duże odległości, w związku z czym ten internet jawi nam się jako swego rodzaju rozwiązanie na wiele trudności związanych z utrzymywaniem komunikacji, czy to wewnątrz rodzin, czy też wśród znajomych w środowiskach, które od lat ze sobą rozmawiają.
W kolejnym odcinku Zygmunt niespodziewanie źle się czuje i ma wysoką gorączkę.
Naprawdę w internecie jest
Żona Ewa szuka pomocy przez internet.
Gdzie przyjmą, to przyjmą i tak będzie trzeba, kochanie, swoje odstać.
Ale w internecie masz wszystko.
Wnuczka Joasia wraz z koleżanką postanawiają zadbać o figurę.
Siostra, ale uważaj na te cudowne diety, dobra?
Jak jeszcze internet pomoże rodzinie Zaradnych zadbać o swoje zdrowie?
Alfabet znasz. Trzeba się oswajać z technologią.